Siemano widzowie.
Hej.
E, witamy was w tym cudownym dniu, jakim są walen... walentynki.
Serio.
E, zabieram Anilę dzisiaj w piękną podróż, za którą nie będę musiał nic płacić.
I kwiaty.
No.
Jeszcze. Na koniec.
Jeszcze. Dobra, ho.
Ale poczekaj na mnie, bo ja nie będę za tobą biegnąć. Tutaj trzeba przeskakiwać?
Ej, czemu ja się zabiłem?
Ej, ja tu miałam jakiś ojć.
<laughs> Ja tu miałem jakiś ojcz. Ej, aha, bo to trzeba przeskoczyć. A co to jest? Czekaj.
Ja nie idę w twoją, ja idę w tą stronę.
Flink player, ale nic nie mogę zrobić, bo oczywiście trzeba Robuxy zapłacić.
<laughs>
Ej, to znika. O panie.
O Jezus, tego nie lubię.
Miłość rośnie
O nie.
wokół nas.
No po co mi się tu... W...
Ja nie wiem, o co chodzi.
Spadłam przez ciebie.
O, przeze mnie.
W którą stronę mam iść?
Ale tu jest pięknie, różowo.
Mhm.
Podoba ci się?
Bardzo.
Super, mi w ogóle.
No mi pasujesz tu.
Jak to nie?
I taki czarny.
Totalnie pasuje.
Smutny.
No właśnie muszę sobie kupić jakiś nowy outfit, ale nie mam hajsu. Widzowie nie chcą mnie wspomóc.
Nie żebraj.
No prawie spadłaś.
No przestań na mnie wchodzić.
Dobra, idź pierwsza, idź przodem.
I co mam tutaj zrobić? Jak ja mam tam skoczyć tak daleko? O, ojcz.
W sumie wcale nie jest daleko.
Dla mnie jest.
No i zobaczmy, jak Anila spada. O, super, widzieliście? <laughs> Nie titaj mnie.
Przestań.
Jeszcze raz. Brawo ty, teraz lasery.
Ale przecież ja tego nie dotknęłam.
I te lasery są hardkorowe.
No co ty robisz?
No tego nie przejdziemy.
No chyba ty.
No.
No razem na pewno nie.
I może byś tak poczekała na mnie?
O, tutaj jest kartka, walentynka. Nie zapomnij.
Kartka walentynka nie zapomnij, tak?
Tak.
Ale tutaj nie widzę, żeby było napisane nie zapomnij.
No ale ja ci mówię, żebyś nie zapomniał.
Tak, wszystko na mojej głowie. Widzowie, czy wy obchodzicie walentynki? Czy myślicie tak jak, tak jak ja, że ten...
No raczej. Czyli nie myślicie?
że to w ogóle nie ma sensu?
Ogarnij się.
Przecież kochać kogoś to trzeba każdego dnia, a nie tylko w walentynki.
No właśnie, więc kwiaty też mogą być każdego dnia, nie ma problemu. <laughs>
<laughs> Ja się, ja się idę zabić.
Bez okazji. O nie, ja to zrobiłam.
Widzieliście to?
Ale to ty miałeś iść za... Gdzie ja? W którą stronę mam iść? O. Um. Poczekaj, bo ja nie wiem, jak tutaj się idzie.
No ja też nie. Dlatego wybieram, żebyś szła pierwsza.
Bailandos.
Amigos.
O Jezus, tu też coś jakieś wielkie skoki. To ja mam za mały ekran po prostu, ja tego nie widzę. Tutaj trzeba iść prosto, ja akurat mam z tym problemy techniczne. Także nie wchodź mi tutaj w paradę.
W żadną, w żadną paradę nie wchodzę.
Nie no, na ostatnim!
I to obby jest chyba bardzo długie, czy nie? Gdzie my jesteśmy?
Na czternastym ja jestem. Poczekasz na mnie?
My jesteśmy chyba dopiero na samym początku. Nie wiem, czy uda się to przejść.
No przecież dopiero zaczęliśmy.
No już mi się nie podoba. Mam dość walentynków już.
Patrz, idziemy razem.
No, na serduszku. Fantastycznie. Musiałem to sprawdzić.
Ta, jasne. O nie.
Teraz też to sprawdzi- sprawdzałem. O, znowu serduszko, ale romantycznie.
Poczekaj, poczekaj.
A jakby takie zrobić w realu, że, lu
No ja tu nie mogę przeskoczyć, jestem za mała.
że ludzie sobie chodzą po, po serduszkach, pewnie płaciliby gruby hajs za takie rzeczy. Za robienie sobie fotek.
Mm, na pewno, ojcz.
Musisz wymyślić.
A na komputerze jak się skacze? Spacją czy myszką?
Spacją.
No, tam jest duży przycisk, a ja co mam taki malutki, nie trafiam. Potrzebuję większy telefon.
Duży przycisk. Musisz sobie klawiaturę podpiąć do tego, do telefonu.
Jak?
Nie wiem, czy się tak da w sumie. Pewnie tak. Ała, czemu się zabiłem?
Ej, ja też.
Chyba nie można tych filarów dotykać.
No co ty nie powiesz?
Ten ostatni jest trochę niefajny. Nic nie mogę kupić, bo nie mam Robuxów. A tak to bym sobie kupił laser gun, ale on kosztuje aż pięćset... Nie, to jest carpet. A laser gun kosztuje też pięćset Robuxów.
Oh my god.
No pięć funtów za jakiś... Za kilka pikseli. Ej, ty już przeszłaś tu?
Nie, właśnie poszłam po ciebie z powrotem.
Gdzie ty jesteś?
No idę. A nie, no to przeszłam.
Hmm.
Nie pchaj się przede mnie, bo ja tutaj nie umiem po tym chodzić takim cienkim.
Fantastico. Takim cienkim.
I prawie spadłam.
Nie gada. O, fantastycznie.
Jezus.
Ja. Gdzie jesteś?
Na sercu.
To bardzo było niemiłe z twojej strony.
Jakimś badziewnym.
Ja ciebie zabieram na takie piękne walentynki.
Ta, zabierasz mnie na jakieś nie wiadomo co tutaj czary. Jak ja mam niby przejść po tym łuku?
Ej.
O, no nie.
Teraz zauważyłem, że to mnie troluje.
No te fioletowe są przezroczyste przecież.
No po prostu idziesz. Nawet nie skaczesz. Nie ma to sensu. Dobra, teraz musimy skoczyć i wziąć to serce na środku.
Po co?
No, żeby je dostać.
Nieprawda.
Jednak się nie udało. No, mogę gdzieś zadzwonić? Co to jest?
Mm. Trzymaj. Trzymaj ten telefon.
No o co to chodzi?
Nie wiem, ale ja przeszłam. A ja tutaj nie mam nic, żeby ci podtrzymać.
Prawie spadłem. Fajnie, fajnie, no.
Mm. Na który wszedłeś?
No na ten po lewej.
A tutaj?
No ten na środku.
Ojcz.
Było, to było dobre, czy nie?
Czy jak to było? Na środku? A potem gdzie? Po lewej? A potem?
A potem nie wiem, na pewno nie po prawej.
No to ja poczekam.
Spoko.
O, tak myślałam, że to tam.
Strzała Kupidyna.
Mm.
Ono coś związane z kupą?
No, twoją.
O, to nie zazdroszczę.
Przestań na mnie wchodzić, bo mi tu się jakaś wtedy coś mi się tu pojawia, ja nic nie widzę, gdzie idę.
Nie zazdroszczę. Ja w ogóle dlaczego ja spadłem?
A dlaczego ja idę znowu w tą samą stronę?
Oszukali mnie tu. No.
O nie, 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 nie.
Zrobiłem drugi raz to samo. Ja cię sunę.
A tutaj co się robi? Tu mam spaść? A, o Jezus, no jednak mam spaść. O nie, no.
Co ty tu robisz?
W ogóle to nie poszło w tą stronę, co trzeba. Przestań!
Ale o co, ale o co chodzi?
No wchodzisz mi... Co tam się stało?
Gdzie jesteś?
Coś mnie zabiło.
Siema.
Gdzie ty jesteś?
Raczej
Ja musiałam się odświeżyć.
pytanie brzmi, gdzie ty jesteś?
Jak ja tu mam przejść?
No przecież jesteś iść za strzałką.
No idę i tam mnie coś zabiło.
Ciekawe co.
Nie wiem.
La la lam.
No ty gdzie jesteś?
No tutaj.
Jezus. No co teraz?
Idzie ten, platforma.
Możesz przestać mi wchodzić na głowę?
Ja nie wiem, o co chodzi.
No ja nic nie widzę.
Ale to otwórz oczy!
Wyjdź stąd.
Wyjdziesz stąd. Zobaczysz.
My to nie możemy grać w takie gry.
Dlaczego? Nie czujesz tej miłości?
<laughs> Nie. Totalnie.
To świetnie.
No zaraz ci zrobię krzywdę.
Dobra, już nie będę czekał na ciebie. Ty się miałeś zrelaksować, widoki pooglądać, a nie się denerwować.
No nie da się przy tobie zrelaksować.
Tak, oczywiście to jest moja wina.
No tak.
No tak. Ja tu gram w jakieś różowe gry dla ciebie, a ty co? Idziesz?
Nie. To nie jest relaksujące, bo ja tu co chwilę gdzieś wpadam. Do wody.
To morze miłości.
Mm. Nie umiem pływać. Topię się w tej miłości.
No tak.
No poczekaj na mnie, no.
Spokojnie, to musisz tylko iść prosto, wiesz?
No właśnie, ja nie umiem chodzić prosto.
No faktycznie widzę.
Nie wiem, jak to jest.
<laughs> Ja też nie.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Jest strasznie długie to obby chyba.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Czyli gdzie?
Przed tobą. Holy moly. Free reward.
Ty też się skułeś?
pięć rebirths required. Fantastycznie. Są
No nie no.
ciekawe, komu by się chciało przechodzić tyle razy tą grę. Na pewno nie mi. Ja jej jeden raz nawet nie przejdę, bo już mi się nie chce. Nawet nie jesteśmy w połowie, wiesz o tym?
Nie.
No,
A skąd wiadomo, ile to...
no właśnie nie wiadomo, ale... Kurczę. Po prostu idę. O. Mm. My jesteśmy na...
No, po takich grubych to umiem chodzić.
Jesteśmy chyba na którym? Na czterdziestym szóstym.
W szóstym. Przestań. Nie zbliżaj się do mnie.
To był taki trickshot. Trick jump.
Więc nie widzę, bo jesteś za mną jak coś.
No, wiem, że jestem za tobą.
Dobra, musimy zwiększyć tempo. Eee, o, żyję. O. Jest okej.
Przestań.
Będę szedł pierwszy.
Nie.
Będę patrzył, czy są tutaj jakieś groźne rzeczy.
Mhm. Oprócz ciebie? Jak tu się idzie? Co ja tam zrobić?
Musisz poczekać na windę.
O.
Serduszkowa winda.
To będzie sto?
Um, no chyba tak.
A co to jest?
No musisz nacisnąć przycisk, a potem biec przez most.
Jak?
No titnij tam, titnij.
Nie da się.
Paluchem. No. No, ale...
Dobra, na razie. Ja się wypisuję.
<laughs> Wszystko będzie nagrane. Ale ci pociekło?
Wypisuję się z tego.
Dobra widzu, takie to obby. Można by było iść na setny poziom, ale po co?
Słabe.
Jak my już czuliśmy miłość od pierwszego. Także żegnamy się z wami do następnego Bailandos, miłych walentynek, czy coś.
Pa.